Dzień dobry. Andrzej Specjał, Keno Meble, meble na zamówienie. Wykonamy dla Was meble do domu, jak i do biura. Ostatnio przyszedł do Keno klient po meble do swojego nowego domu. Był to klient, dla którego osiem lat temu wykonywaliśmy meble do kuchni, łazienki, przedpokoju w mieszkaniu w bloku. To, że zamówił kolejne meble, było dla mnie dużą satysfakcją. Ale zdanie, które wypowiedział na początku spotkania, uświadomiło mi, co było dla niego największą wartością w tych meblach. Panie Andrzeju, powiedział, nie dość, że cieszyliśmy się z tych mebli przez ostatnie osiem lat, to również dzięki nim sprzedaliśmy mieszkanie od ręki i za cenę, którą chcieliśmy uzyskać. Pytanie do Was. A jakich mebli Wy oczekujecie? W Keno czeka na Was zespół profesjonalistów, który zaprojektuje i wykona meble w taki sposób, abyście czuli się w swoim domu komfortowo. Jeżeli jednocześnie podejmiecie decyzję o sprzedaży swojej nieruchomości, jej wartość była jak największa. Dziękuję za uwagę i zapraszam do salonu Keno Meble do Bydgoszczy na ulicy Szajnochy sześć. Zapraszam do kontaktu.